Mamy tablety włączone, ok, wszystko? W takim razie otwieram dwudziestą szóstą zwyczajną sesję Rady Miejskiej w Drawnie. Witam radnych Rady Miejskiej w Drawnie. Witam pana Andrzeja Chmielewskiego, burmistrza Drawna. Witam panią Mariolę Kowalewską, sekretarza gminy oraz panią skarbnik Agnieszkę Zarecką. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza w celu podjęcia uchwał niecierpiących zwłoki. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy dziewięciu radnych, dziesięciu, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego piętnastu radnych stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał i decyzji. Wszyscy Państwo macie przed sobą porządek obrad. Czy ktoś chce zabrać głos w sprawie przedstawionego porządku? Pan burmistrz, proszę bardzo.
Aha, bo ta dodatkowo wchodzi. Z tym jednym zdaniem.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, bardzo proszę o zmianę porządku obrad w następujący sposób. Proszę o wyłączenie z porządku obrad punktu podpunktu drugiego w punkcie trzecim, czyli w punkcie podejmowania uchwał. Ten punkt dotyczy przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Drawno. Proszę Państwa, może kilka słów, bo wycofuję ten projekt już po raz drugi, a mianowicie dlatego, że wczoraj odbyło się spotkanie z projektantami linii sto dziesięć K V, która ma przebiegać przez naszą gminę, łącząc gminy Kalisz i Recz. I miałem nadzieję, że projektanci rozwieją nasze wątpliwości. Niestety tak się nie stało. Umówiliśmy się, że będą nad tym pracować i przedstawią taki przebieg tej linii, który będzie bardziej zbliżony do naszych oczekiwań. Mimo tego, że samo procedowanie nad tym jest dwuczęściowe, jest najpierw przystąpienie do sporządzenia planu, a później akceptacja tego planu, ale rozbieżności były zbyt duże, więc dlatego wycofuję ten projekt. Mili Państwo, na temat, natomiast to miejsce chciałbym <clears throat> prosić o włączenie do porządku obrad projekt uchwały Uchwałę zmieniającą uchwałę, którą podejmowaliśmy na poprzedniej sesji, mianowicie dotyczącą zasad sprzedaży na rzecz najemców lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy Drawno. Mili Państwo, wkradł się tutaj mały błąd, który chcemy sprostować jak najszybciej i, i dlatego bardzo proszę o włączenie tego do porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos co do porządku przedstawionego? Nie widzę. W takim razie będziemy musieli przegłosować mm, zmianę tego punktu. Kto z Państwa radnych jest za poszerzeniem porządku obrad o projekcie uchwały w sprawie zmieniającą uchwałę numer dwadzieścia pięć łamane na sto czterdzieści osiem łamane na dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Drawnie z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zasad sprzedaży na rzecz najemców lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy Drawno, druk numer dwieście trzydzieści pięć. Proszę wcisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż zmiana została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do podpunktu trzeciego porządku obrad, czyli podjęcie uchwał w sprawach. Jako pierwszą mamy y, uchwałę zmieniającą uchwałę numer dwadzieścia, y,
Odpady.
siedemnaście łamane na dziewięćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Drawnie z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalaniu stawki tej opłaty i ustalaniu stawki opłaty za pojemniki, druk numer dwieście trzydzieści trzy. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, na tym projekcie uchwały mamy właśnie zasady, które będą obowiązywać po podjęciu tej uchwały odnośnie odbierania nieczystości stałych. Mili Państwo, generalnie rzecz biorąc, stawki nie będą zmienione, oprócz jednego punktu, który proponujemy do zmiany. A mianowicie, jak tutaj Państwo macie w paragrafie czwartym, proponujemy zmianę dotyczącą domków letniskowych i tu kwota miałaby być sto osiemdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt groszy. To jest kwota za cały rok. Do tej pory Była kwota o jedenaście sześćdziesiąt, jedenaście złotych sześćdziesiąt groszy niższa, a mianowicie była to kwota sto sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści. Skąd to się bierze? Mili Państwo, chciałbym przypomnieć, że w dwa tysiące dziewiętnastym te stawki były o wiele wyższe. Wtedy za odbiór właśnie tych nieczystości z domków letniskowych stawka była dwieście sześćdziesiąt pięć złotych przy zastosowaniu kompostownika i bez kompostownika dwieście dziewięćdziesiąt pięć. No niestety ustawa narzuciła nam ograniczenia, że możemy pobierać dziesięć procent jedynie od w stosunku do przeciętnego miesięcznego dochodu, który odpowiada jednej osobie. Więc musieliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku dostosować to, obniżyć tą kwotę. A teraz G U S przedstawił ten miesięczny, przeciętny miesięczny dochód na osobę, że jest wyższy i w związku z tym wyliczyliśmy o jedenaście sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt groszy wyższą stawkę, która będzie obowiązywać w kwocie, jeszcze raz powiem, sto osiemdziesiąt jeden i przecinek dziewięćdziesiąt groszy. Oczywiście, jeżeli Państwo radni podejmą taką uchwałę, o co bardzo serdecznie proszę.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę. W takim razie zamykam dyskusję i poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmieniającej uchwałę numer siedemnaście łamane na dziewięćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Drawnie z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty i ustalenia stawki opłaty za pojemniki, druk numer dwieście trzydzieści trzy. Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do podpunktu trzeciego.
Czyli uchwały zmieniającej uchwałę numer dwadzieścia pięć łamane sto czterdzieści osiem łamane dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Drawnie z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zasad sprzedaży na rzecz najemców lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy Drawno, druk numer dwieście trzydzieści pięć. Proszę bardzo, panie burmistrzu. Proszę bardzo, panie sekretarz.
Dobrze, panie przewodniczący, panie panowie radni. Ten projekt uchwały wynika z tego, że po podjęciu uchwały dopatrzyliśmy się, że ciąg dat zastosowany w tym projekcie był no, ustalony niewłaściwie. Wszyscy przerabialiśmy to wzdłuż i wszerz, a nie zwróciliśmy uwagi, że ta zmiana, czyli dotycząca tego, że za sto procent wartości mieszkania będzie to obowiązywało już od pierwszego stycznia, a nie od pierwszego lipca, czyli po zakończeniu możliwości podpisania aktu notarialnego. Także bardzo proszę o tą niewielką poprawkę, żeby już ten, ta uchwała była w sposób prawidłowy napisana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę. W takim razie zamykam dyskusję i podaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmieniającą uchwałę numer dwadzieścia pięć łamane sto czterdzieści osiem łamane dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Drawnie z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zasad sprzedaży na rzecz najemców lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy Drawno, druk numer dwieście trzydzieści pięć. Proszę o wciśnięcie przycisku podniesienia ręki. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do, podpunkt, do punktu czwartego. Wolne wnioski i zapytania. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa radnych chciałby? To może ja zadam pytanie. Tutaj też miałem taki wniosek od pełnomocnika pana burmistrza do spraw seniorów, pana Kuleszy, w sprawie działań prowadzonych w gminie Drawno i właśnie w celu zwalczania epidemii COVID i, i, i jak wygląda obecnie sytuacja właśnie na terenie gminy związana z tą epidemią.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Na, na dzień dzisiejszy praktycznie, jeśli chodzi o, o gminę Drawno, nie mamy informacji takich szczegółowych co do ilości zachorowań czy ilości osób na kwarantannie. I Państwo, do niedawna mieliśmy takie spotkania online z panią starostą, z innymi burmistrzami, wójtami, z dyrektorami jednostek, służb i uzyskiwaliśmy takie informacje. Ale od tygodnia to jest zalecenie, które przyszło z góry do sanepidu, że nie mogą udzielać takich informacji, więc zdziwiliśmy się, ale no cóż, informacje ogólne są na stronie, na stronach dostępnych dla każdego i one są w szczegółach dotyczących ewentualnie powiatów, oczywiście województw i całego kraju. Każdy te informacje może mieć, chociaż nam zależało na tym, że, żeby wiedzieć, co u nas w gminie, jak działać, jak, jakie zasady, załóżmy, pracy przyjmować i tak dalej. Na pewno były to dla nas ważne informacje, ale takich nie mamy. Mili Państwo, na pewno nie jest to tajemnicą i, i bardzo mnie to martwi, że mamy zachorowania w D P S-ie w Brzezinach. I tutaj pozdrawiam wszystkich pracowników i, i również podopieczne, mieszkanki. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy, ale niestety tam prawie sto procent podopiecznych jest chorych, no i część pracowników. My wsparliśmy D P S na prośbę pani starosty, zawieźliśmy tam materace, które, którymi dysponowaliśmy, sześćdziesiąt materaców, które mogą się przydać właśnie pracownikom podczas opieki. I tyle mam informacji takiej o stanie epidemii. I jeśli chodzi o dalsze pozostałe pytania, bo tutaj dotarły do nas te pytania, które pan Edward Kulesza napisał i ja odpowiem, bo pytania dotyczyły również tego, co, o co zapytał pan radny Paszkiewicz na ostatniej sesji, a mianowicie czy możliwe byłyby, możliwe byłoby, żeby nasza kuchnia pracowała i żeby mogła przygotowywać obiady. To, to zleciliśmy pani dyrektor. Pani dyrektor, nowej pani dyrektor, która pracuje od pierwszego grudnia, więc w tej chwili poprzez Librusa robi rozeznanie, jakie byłoby zapotrzebowanie na takie obiady dla, dla dzieci, dla pracowników.
Dla dzieci. No oczywiście tak jak do tej pory, dla dzieci, dla pracowników szkoły i tak dalej. Tutaj cały czas jest pytanie, czy mogłaby ta stołówka świadczyć usługi na rzecz osób trzecich, postronnych. Nie, no nie ma takiej możliwości. Zresztą o tym rozmawialiśmy wcześniej. Tutaj to było wyjaśniane. I w przytaczanej przez pana gminie to całkiem inaczej wygląda, ponieważ to jest sytuacja taka, że podmiot zewnętrzny prowadzi taką stołówkę. Mili Państwo, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie też uważam, że warto by było uruchomić stołówkę właśnie na rzecz tych, którzy mogą z tego korzystać. A jeśli chodzi o pozostałe pytania, to zwróciliśmy się do pana kierownika, jak przebiega pomoc seniorom, ludziom potrzebującym. Pan kierownik O P S u przygotował, pani sekretarz to przedstawi.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni. To jest informacja przygotowana przez kierownika O P S u, ponieważ to jest w uzgodnieniu z panem burmistrzem i wynikającym z przepisów prawa, to te zadanie w, w głównej mierze realizuje Ośrodek Pomocy Społecznej, oczywiście przy naszym całkowitym wsparciu. Pan kierownik tutaj przedstawi taką krótką informację. Ja tak w, w kilku słowach to przedstawię. Od początku pandemii, to jest od marca dwa tysiące dwudziestego roku, o osobach i kwarantannie, w kwarantannie pomocy, której te osoby oczekują, Sanepid Choszczeński powiadamia nasz Ośrodek Pomocy Społecznej. Do tej pory nasz ośrodek otrzymał cztery informacje o osobach potrzebujących pomocy, z czego trzy stwierdziły po kontakcie telefonicznym, że nie potrzebują żadnej pomocy, a jedna, że skończył jej się opał i w domku jest zimno. I tutaj O P S podjął zadanie, czyli zakupił to drewno, dostarczył, także udzielił tej pomocy. Po ogłoszeniu pandemii również kierownik pan Grzegorz Zieliński nawiązał kontakt z kierownikiem sklepu Delikatesy Centrum w Drawnie i opracowane zostały zasady robienia zakupów dla osób wymagających pomocy. Osoba, to są takie te zasady. Osoba potrzebująca pomocy, dzwoniąc do O P S, składa zamówienie na zakupy. Pracownik ośrodka zgłasza telefonicznie zapotrzebowanie do sklepu. Sklep przygotowuje zakupy, informując O P S. Pracownik odbiera zakupy oraz paragon i dostarcza pod wskazany adres, otrzymuje zapłatę i rozlicza się ze sklepem. Tak się to odbywa. Do dnia dzisiejszego z takiej formy zakupów skorzystały tylko dwie rodziny znajdujące się na kwarantannie bądź w izolacji domowej. Większość osób znajdujących się właśnie w kwarantannie świetnie radzi sobie sama, albo tutaj jest bardzo podkreślane wsparcie, pośrednictwo rodziny, sąsiadów, znajomych. Tu naprawdę ludzie, którzy znaleźli się w takiej sytuacji, podkreślają, że na sąsiadów można liczyć i to jest takie naprawdę budujące.
Ym, Tutaj również pan kierownik podnosi to, że, że również dla pracowników ośrodka pomocy społecznej to jest też trudna sytuacja, tak? Bo nie zawsze wiemy, jak się te osoby zachowają, czy w sposób prawidłowy, przekazują pieniądze, więc tutaj rzeczywiście jest to takie spore ryzyko, ale nikt, ktokolwiek się zwróci o pomoc, nie będzie odpa- odprawiony z kwitkiem, każdemu zostaje udzielona pomoc. Y, Każda osoba po siedemdziesiątym roku życia y, dzwoni pod numer y, O P S u dziewięćdziesiąt pięć siedemset sześćdziesiąt osiem dwadzieścia cztery pięćdziesiąt lub nawet przez sąsiada może powiadomić O P S i na pewno ten temat zostanie rozwiązany. Y, Tutaj jeszcze warto podkreślić dla osób właśnie tych starszych, że są również te godziny, tak, dla, dla, dla seniorów i tutaj, wiecie, nasi sklepikarze podpowiadają, że tak naprawdę bardzo mało osób z tego korzysta, kiedy naprawdę wtedy mają z-, praktycznie zerowe ryzyko zakażenia się, tak? Kończą się godziny y, dla seniorów, zaczyna się ruch seniorów w sklepie. Niektórzy mówią, że mogą sobie wtedy porozmawiać z kimś, tak? Dlatego w ten sposób robią. Także tak to wygląda. Ja bym chciała tylko jeszcze dopowiedzieć, bo teraz jest gorący temat y, odnośnie tej, tych szczepień, tak, które mają być y, i podawali właśnie w telewizji, że do jedenastego te ośrodki podstawowej opieki zdrowotnej, czyli na przykład tak jak nasz ośrodek, mogą składać i zgłaszać się do tego systemu. Y, Tak na gorąco zadzwoniłam do ośrodka. Y, Pana doktora nie była, ale y, pielęgniarka udzieliła mi krótkiej informacji, a mianowicie on, do nich dopiero wczoraj te pisma wpłynęły. Y, Wymóg, który muszą spełnić, to przygotować odpowiednie pomieszczenie, które spełni wszystkie wymogi. Y, I y, tak na chwilę obecną y, y, zajmują się organizacją tego pomieszczenia i najprawdopodobniej do tego się zgłoszą. Tak mają czas do jedenastego. Nie było pana doktora, więc nie chciała ta pani y, sama powiedzieć tak y, deklaratywnie, ale z tego co wynika również tutaj myślę, że możemy być spokojni i te osoby, które będą miały taką potrzebę, będą mogły z tego y, skorzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym punkcie?
No.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, <laughs> Szanowna Rada. Ja mam takie pytanie w związku z tą e, naszą telewizją internetową, gdzie Pan Burmistrz przedstawia realizację tego papież, szlaku papieskiego. To jest inwestycja około dwóch milionów, czyli to jest zaprojektuj i zbuduj. I firma, która wygrała ten przetarg, y, czy ona już po prostu w tym terminach się mieści, bo do końca roku powinny być dokumenty. I czy oni po prostu nadążają, czy są w tym harmonogramie, żeby po prostu później nie było jakichś tam niespodzianek, prawda? Więc no, mają taki termin, do końca roku ma być sporządzona dokumentacja. No myślę, dokumentacja już taka prawdziwa z, z, z tego, no, z pozwoleniami, uzgodnieniami. I czy oni już na przykład fakturują jakieś swoje wydatki względem te, tego przetargu, który wygrali? Dziękuję.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, odpowiadając na to pytanie, chciałbym powiedzieć, że tak, wiemy o jakichś kłopotach, które wynikają ze współpracy właśnie tej firmy, która, która u nas ma realizować to zadanie, a realizuje również w Mirosławcu i w innych gminach. Z tym, że mam nadzieję, że u nas nie będzie takich kłopotów, ponieważ u nas w odróżnieniu do tamtej sytuacji ta sama firma projektuje i wybuduje. Tam było to rozdzielone. Oczywiście niepokoi to nas i będziemy czujni, ale ta firma ma do końca, do końca lutego czas na przygotowanie tych wszystkich dokumentów, dokumentów, pozwoleń, projektu i tak dalej. Więc na dzisiaj nic nie fakturujemy, nie fakturuje, nie przysyła tutaj, nic nie, nie płacimy na razie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. W takim razie wobec wyczerpania porządku obrad dwudziestej szóstej zwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Drawnie zamykam obrady. Dziękuję bardzo.